Siemanko, jestem Vertez, witam was w Minecraft Party z Bobi... Oj, z konia siadłem.
Siemanko.
Nie! Nie! Dobra, nieważne, nieważne, dogodę.
O.
Tak na Minecraft Party, niechcący siadłem z konia, nieważne, gramy, po prostu gramy, co nie?
Takie tam.
Lecimy z koksem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Papamy go.
O.
Ej, widzę, widzę konia bezpańskiego, sam sobie biegnie.
Lol.
Ogarniasz temat?
<laughs> Ej, ktoś zawrócił, komuś się strony chyba pomieszały.
<laughs> O nie. Tu znowu latają!
Ej, ktoś pomylił, jak to jest taka dziura, że jest takie kółeczko, a w tym środku jest ta dziura, nie?
Co, Bobix?
To ktoś myślał, że to jest rondo i zawrócił.
Aha.
<laughs> Ja los.
Okej. Okay. Oj, oj, spadłem.
O.
Pierwszy raz spadłem, po prostu tragedia.
No, jest drugi.
Oj, znowu mam konia w kosmosie.
O, ja... O, prawie spadłem.
O, ej, miałem checkpointa.
Ach.
Wiecie co, najlepsze było to, że przed nagraniem chcieliśmy przetestować, ee, do, czy dobrze gramy.
Jest.
O, ósmy byłem, także tak.
No, ja drugi.
Chcieliśmy przetestować, czy dobrze, czy dobrze wszystko działa, to byłem pierwszy. Co nie, Bobix?
No. Na farcie.
<laughs> Dobra. Eee, teraz będzie przypał, bo ktoś chyba za mną biegnie. Tu trzeba zbierać śnieżki.
To ja tutaj tak szybko dedam. No już dedam, no już dedam, no już, no.
Proszę.
No.
Haha! Fucker! Ja kogoś dadłem, także okej.
O.
Ale dzień dobry.
A szukam cię, o, widzę cię.
Ktoś by chciał... A to Bobix, what the fuck, <laughs> nie strasz. Ktoś mnie trafił! Za pleców, widziałeś to?
No widziałem.
O, oh, fuck.
Tak sobie pyk, o cześć, pyk. I tak, o kurde.
O, cześć. Ej, no, to, to było nie fair, ja go nawet nie widziałem.
<laughs>
To był jakiś taki, jak on się tu zwał? Yy, mister Ben sto trzydzieści.
To ma bana.
No, co, co za Ben z niego?
No.
Napiszcie w komentarzu, co za Ben z niego.
Ma ban from the server. O, byłem szesnasty.
Ben, co ty robisz? Wujku, wujku Ben, uspokój się.
<laughs> To, o.
No wujek Ben z tego, ze Spidermana, nie?
No, no, no. Ja się tak mówię, no co? Dobra, pięknie.
Zobacz, tyle już było tych filmów ze Spidermanem, tylu różnych Spidermanów, a wujek Ben za-, zawsze kończy pod mostem.
Snake. No ja może kiedyś zrobię, że wiesz, nie będzie. Inaczej skończy w końcu.
Co ja sobie tutaj odetnę drogę od wszystkich.
Pyk.
O fuck. Chyba gościa też muszę odciąć.
O!
Cześć gościu, ja cię bardzo z miłą chęcią odetnę.
Aj! Co zrobił?
Nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Okej, patrzę już, gdzie ty tu jest.
O dobra, odcinam komuś drogę. Ej, zamknąłem dwóch typów w pułapce.
<laughs> O, ładnie.
No, serio. A i dwóch zostało. A, to, to, to już wygrana. Wygrana jak nic.
O, widzę cię, widzę cię.
Szczególnie jak zrobię coś takiego jak tutaj.
O, miał farta.
O, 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 jest! Jakim cudem?
No bo poszedł jakoś tak drugą stroną.
Taki.
A, pięknie.
Patrz, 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 udało się.
No. No, <laughs> o, pięknie.
<laughs> Sorry, że czatu nie widzicie, ale to jest green screena, także no.
Mogłeś dać sobie na drugą stronę.
Ale musicie mi zaufać, że wygrałem.
Na prawo mogłeś dać.
Na prawo to będę musiał pokminić, bo, bo to yy, wiesz, w Minecrafcie to, to zazwyczaj najbardziej udane jest zasłonić czat.
Ej, coś nie mogę. Coś mi się... Nie wiem, nie mogę...
Co, Bobix? Ja nie widzę go.
<laughs> Nie mogę zbierać śnieżek.
O,
No.
nie możesz? Ja też tak miałem kiedyś.
What the fuck? Tam też nie mogę zbierać.
Pamiętam.
No.
Tak?
Dlatego dodałem, jak ktoś zabił. No co jest? Da, będę uciekał. <laughs>
Bo masz to samo co ja miałem kilka odcinków temu, tylko nie wiem, z kim to nagrywałem, z Purposem czy z tobą, nie, nie, nie pamiętam.
No
Ale, ale, ale tak było, tak było, tak było, to pewno.
było. Dobra, ja będę po prostu uciekał, biegł.
O.
Wow.
Przez chwilę miałem dziwną rozkminkę. Pa, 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 jaki kurde.
No i co to się nie kończy?
Cwaniak.
Wow.
Zabiłem go, zabiłem go.
Cztery osoby, dobra, wygram.
Gość, gościu chciał skosić. Wygrasz to?
Jednego...
Wiesz co, może złączymy si- Ej, złączmy siły i zabijmy tego.
Ale jak ja mam go zabić?
Te dwie osoby. Gdzie one są?
To musisz mi rzucić jakąś kulki.
No chodź.
A.
A nie, nie mogę ci rzucać. Sorry. Tam są. Czekaj, oni się wybiją. Po prostu, po prostu nie wiem, licz na farta.
Dobra, wygramy to, wygramy. Będzie pierwsi.
No tylko musimy tych pocisnąć, to nie?
Ja nie mogę zbierać, kurczę.
Trzeba, trzeba polecieć koksem.
Nie daj ich z łopaty tam pobić, albo dobra, nie, bo jeszcze mnie zabiją. No spokojnie.
Poczekaj, jeszcze jeszcze jeden odpadnie, to będzie najlepsze chyba. Kurde, tymi gałkami kogoś trafić, to ja pierdzielę.
Hop, wow.
Po prostu impossible.
Prawie wpadłem w dziurkę.
Co?
Ej, jest coś za nami!
Serio? A nie. Czekaj, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Uciekam, uciekam.
Patrz, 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 zabiłem ją, dobra, dobra.
Jest, jeszcze jest tutaj ktoś, po mojej, za mną też, znowu.
Widzę, widzę, trzeba go wyeliminować.
Tego tam.
A ty kurde, uciekinier ci się odpalił?
Tego tam, uciekiniera, co to ma być? Prison Back? U.
Szkoda, że ci nie mogę gałek właśnie dać, bo byśmy pocisnęli typa, aż by nawet nie wiedział kiedy.
No. A, ale wygraliśmy, wygraliśmy pierwsi.
Ej, no chodź, kurde, ej. You came in one... A, czyli trzy pierwsze, trzy pierwsze miejsca, no dobra, to graliśmy.
Osoby. O, super. Ej, no my też.
Znowu.
Co to ma być?
Ej, do lobby nas mnie wyrzuciło.
Koniec minigierki.
E, dobra.
O.
Tak, czekaj, musimy wybrać. Weź Game Menu, Minecraft Party i chodź na Minecraft Party jeden.
Minecraft Party, Minecraft Party jeden, już.
Okej?
Jestem. No. No tutaj.
Dobra, widzę cię na tabie. Jesteś już w minigrze tutaj?
Nie. Ja latam, jestem za tobą.
Tak, i ty nie grasz, tak?
My.
Dobra, dobra. To czekamy, czekamy.
Wow, ale ich tutaj.
Zobaczmy, jak sobie radzą.
O.
Jakiś... A nie. <laughs> Myślałem, że gościu ma skina Charmandera, to jakaś pantera. Oj, sorry, odpadł. Łyp. To jest pan tęcza!
O, na mi zdarzył.
Pan tęcza.
Tęczo. Wiesz, to jest taki troll, bo jak... E, no, będą te, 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 co się skacze po...
Hmm? O, patrz, jeszcze jeden wózek. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Patrz, patrz, patrz.
<laughs> Oj, jaki pech.
A, nie zdążył. <laughs> Usiadł, i tak go wywaliło.
Dobry kamuflaż tam.
Sorry.
No. Patrz, patrz jaka walka.
O.
Aj, sorry kolego. Zostało nam trzech graczy.
Nie trzech, cztery.
Uwaga, uwaga. Nie, sorry, czterech. Czyli będą dwa wózeczki. Chyba? Tak, dwa.
O, brawo. Pan tęcza wygrał.
O, pan tęcza, pan tęcza, dawaj pan tęcza, jest. Patrz, patrz, nie widzę wózka, nie widzę wózka. O, już.
No były cztery, to jedna osoba wypadała, nie?
A nie, trzy wózeczki były. O ty mordę.
Teraz będą dwa. Pan tęcza wygra, nie wygra.
Mhm. Patrz, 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 patrz.
O.
Dwa wózki.
No kurde, co to ma być?
Nie, nie, odpadnie, odpadnie. No, sorry, pan tęcza. To jest, to jest tęczowy creeper.
Gdzie on jest? Gdzie pan tęcza?
O tutaj. <laughs> Okej, kto wygra mecz? Kto wygra mecz?
Święty Mikołaj już jest po świętach.
Czekolada czy... O, czekoladka wygra. Patrz, czekoladka wygrał.
<laughs> Vertez?
<laughs>
O ja! Ktoś napisał Vertez? No. O ja.
A ty odpisałeś, o ja. O, znowu ta jajeczka.
O, znowu to coś. Dawaj, lecimy.
Jajeczka i bijemy jajeczka. Czy dostałeś kiedyś mieczem swoje jajeczka?
E, na szczęście nie. Nie chciałbym dostać.
Tell me your...
O, jest kurczak! O, ten już pierwszy, kurde.
Dobra. Kurczaki, ziemniaki.
Ten już pierwszy jesteś. Jakim cudem?
Co? Ty, krowę mi zabiłeś, ty. Nie, minus pięćdziesiąt procent, Jesus, what the fuck? Dlaczego, dlaczego? Wcześniej się udało bez.
No, moja krowa!
Ej, <laughs> gdzie uciekasz?
Dlaczego? Oddajcie moje...
Krowa przeznaczenia ucieka.
O, jest mój kurczak. Wow, prawie minus trafiłem.
Jest, dobra, chyba.
Albo może go trafiłem.
No nie.
Ups. No. No.
Dajcie mi krowę jakąś, o właśnie.
Co za aman.
No, no gdzie z nim do kro...
Co za...
No kurde, come on, ja chcę krowę.
Wow, jaki fart!
A tu trzeba uważać, żeby nie trafić minusa, nie?
Dobra, bo jeszcze jedno... A. Ale długo byłeś pierwszy.
Aj, drugi jestem. Drugi, jak widać po prawej stronie.
Znowu.
Kurde, wtedy to, to mi się same krowy trafiają. O, patrz znowu to. Dobra.
Dawaj, dawaj.
Tak, tak, bo to, bo to mają jakoś na zmianę.
No.
Dobra, teraz już nie damy dupy.
Lecimy.
Teraz lecimy z koksem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Dawaj.
No wiem.
Dawaj.
Patrz, wyprzedzamy się miejscami.
Jesteś drugi, wiesz?
Dawaj, ciśniemy.
<laughs> Dawaj, pociśniemy temat. I będzie, kurde, rozwalone.
Na drifciku, na drifciku, o kurde, a posprali.
Woo! <laughs> Niech oni na rondzie zawracają.
No, na rondzie to jest rondo, to przepisowo.
Ej, zawracajcie ludzie na rondzie, okej? Ej, cre creeper tęcza.
Ja też zawrócę, jak wy zawrócicie.
Creeper... Tak.
Ło, no drifcik.
O, nie, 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 nie.
Pięknie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No ja, ja też.
Kurde, no ja nawet nie będę w pierwszej trójce, what the fuck. O, gościu odpadł, gościu odpadł, gościu odpadł.
O, gdzie mnie wyprzedza? Mikołaj mnie wyprzedził.
Na razie, na razie, a nie.
Brawo.
O nie, o nie, o nie, o nie. Jest, spadł jeden, spadł jeden. Będę w trójce, będę w trójce.
Aj, byłem szósty. O, brawo.
I byłem tu trzeci. Dobrze.
<laughs> O.
Lepsze to niż ósmy ostatnio, nie? <laughs> O, kolejne konie.
To są te, od... co oszukują.
Dobra.
Hop, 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 hop. No oszukują tutaj.
Kolejne fapanko. Co robią?
Zaraz pojadą skrótami.
No. A tak.
Dawaj, dawaj.
To są oszusty.
Dawać oszukiści.
Oszukiści.
Tędy. Aha, poleciałem w ścianę, jestem ostatni. Chciałem trochę oszukać, a mi coś nie pykło.
<laughs> Tak?
Ło.
No brawo, Bobix, bo ja właśnie też cheatuję. Jestem wstrętnym cheaterem.
Pięknie. Muszę tak nafapać.
Jestem na prowadzeniu dzięki temu.
Tak jest, kurde.
No wiem, już mnie ręka boli, także...
Huh, to, wow, to jest męczące, wiesz, Bobix? O nie, o nie, o nie, o tak, o tak, o nie, o tak.
Co? A, skurcz ręki dostałem.
No nie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem, tyle przegrać, tyle przegrać.
<laughs> A.
No nie, wszyscy mnie wyprzedzili. Żartuję. O, kto, ktoś pod prąd jechał!
A, dziewiętnasty byłem. O!
Patrz, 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 patrz.
Brawo.
Jest! Pierwszy, haha!
Brawo, ja na początku zlamiłem, kurczę. No i o, znowu spliff.
Udało się. Wykozaczyłem.
Znowu nie będę mógł kopać.
O, znowu to samo. Tak, sorry, że się powtarzają, ale widzieliście wtedy, co mieliśmy grę taką.
O jest, mogę kopać!
Okej.
O!
O, to dobrze. Patrz, sami siebie dwóch zabiło.
Co za...
Samych siebie zabili.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Żyję.
Bobix, chodź sojusz, chodź sojusz.
Ła, o, dobra, widzę cię.
Czy ty nie żyjesz?
Wow!
Jakaś baba we mnie strzela. A, to Bartosz.
A to Bartosz.
Ej, słyszałeś to? Jakaś baba we mnie strzela. O, to Bartosz. Ej, nie biegaj we mnie, bo razem spadniemy. Po prostu rób to, jak uważasz za słuszne.
Dobra. Wow! Prawie dostałem.
Patrz, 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 jest wyeliminowany, dobrze.
Brawo. Zaraz tam kogoś zastrzelę. God damn it!
God damn it.
No.
Przebieg.
O!
Żyjesz tam? Wow! Uhu. Prawie pod siebie podkopałem, jak, jak to niedawno zrobiłem też zresztą.
Ej, to jest jakieś strollowane, ja mam dzisiaj jakiś... Nie wiem, co to mam.
Dawaj Bobix na niego.
Bo strzelam, wiesz, mam e, nazbierane więcej niż szesnaście i od razu mi się tam robi, ale jak strzelam, to obydwa mi spadają.
Co? Czemu?
No.
Tak? Możliwe, że cię trolują.
No nie.
Jesteś w końcu Bobixem.
Wow!
Patrz, patrz ty kurde.
Wow.
Co to jest? Gość jest za dobry dla mnie.
Zło wrodzone będzie...
Uciekam od niego. On jest złem. Złem wrodzonym. Bobix, uważaj, gdzie strzelasz.
Strzelam. Uważaj! Prawie cię strzeliłem. Nie, mówiłem na moją kulkę.
Tak, cię jest. Ktoś za mną leci?
Dobra, ty tam jesteś.
Okay.
No? No bo jak...
Mówiłeś na swoją kulkę?
<laughs> Jak leciała.
Jak mówisz na swoją kulkę?
Jak leciała.
Co?
Czekaj, zaraz ich wyeliminujemy na spokojnie.
Hmm. Patrz, pięciu zostało.
Zaraz zobaczę, co tu się stanie.
To ja za tamtym nie gonię, bo wcześniej było źle.
Wow! Tak, dzięki, prawie mi podkopałeś.
Uważaj na Steve'a, bo Steve kopie. To było...
O, o!
To było na Steve'a. Nie patrz na to, okej?
Aj! Ale pierwszy, no.
Patrz, patrz, odlicza, już odlicza. No i już, pierwsze miejsce, jak, jak i pozostałe cztery osoby, co nie, Bobix?
No. O nie.
Oh shit, oh shit, oh motherfucker.
No to... O, nie odpadłem.
Hmm. Jak nie odpadnę od razu, to będzie dobrze.
Ale odpadnę przy tym drugim, tak jest zawsze.
O, o, pre, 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 pa, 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 goń.
No, chociaż... A, mnie też w tym samym czasie.
Patrz, patrz, rekordy przetrwania normalnie.
Cześć, cześć, cześć.
Oj, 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 nie. A już, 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 cześć, siema.
No.
Tak, tak.
Nie, raz ją, raz ją wygrałem.
Ta gra jest zła. Ona zawsze będzie zła. To jest wielka, jedna zła gra. Wiesz co? Mi na tej rundzie najlepiej poszło, jak Shio nagrywał odcinek, jak to z Shio grałem. No.
Ale oczywiście jak ja nagrywam, to nie. To nie może być dobrze, nie?
O. Tęcza, brawo!
A tamto to był taki prosty odcinek. Patrz, tęcza wygrał.
O trzech.
<laughs> A nie, a nie, jeszcze ktoś tam biega. A nie.
Tęcza!
Nie, no tęcza wygrał.
O!
Siema, tęcza.
Parkour. Dobra, jestem dobry.
<laughs> Ojej, pan.
Trenowałem.
No dobra. Zobaczymy.
Tylko mi nie zasłaniajcie, no.
Kurde.
Ja, jak mi zasłaniają. No bo mi zasłonią, to spadłem.
La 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 la. Patrz, już spadają.
No nieźle. Co za...
Wow. To są zasłaniacze, ty ich nie znasz? Dzień dobry, jestem pan zasłaniacz, przyszedłem ci, Bobixie, zasłonić ekran.
Nie! Wow!
Czy ty to akceptujesz or not?
O, jakiś mod zabiłem.
<gasps> Patrz, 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 patrz!
Mod.
A, no, ale wygrałem. Czy mod wygrał?
O nie.
Patrz, drugi byłem.
O.
Chyba mod mnie kontroluje, nie? Czy Vertez nie czytuje?
O.
Czy tu wszedł ten, ten Vertez, który nam zawsze czytuje?
To... A.
Tak, to on. Nagrywa odcinki i to nie widać, że czytuje.
No, mamy dowody, będziemy mieć dowody.
Kurde. Ja go kiedyś nakryję, jak nie będzie czytował.
Ten mod czytał, bo jak wszedł, to wiesz, to był pierwszy nagle.
Czy jak będzie czytował?
Tak sobie wszedł i... O, jestem pierwszy.
<laughs> Próbuję mnie nakryć.
No.
No, bez kitu. On, on, on wszedł i ja się masz czytuje, nie?
We, no, weź iść. Nie.
A myśli, że to ja czytuję. Kurde, nie, no człowiek, weź, weź i co. Ja tutaj, ja tutaj dzisiaj rządzę, co nie?
Nic nie widzę. Wow!
A, prawie, prawie gościowi dia diament zabrałem, nie?
Ktoś mi ziemię zabrał, ale ziemię... O! Ktoś ominął diament, fajny ananas. No, ananasiki są.
Czemu ananas?
Jakbym tak jakoś.
Co ty z tymi ananasikami?
Nie. Wow, dziewiąty byłem. O, pierwszy!
Ananasa by zjadł, czy co?
Brawo!
Jesteś... Kurde, nie wiem.
Brawo!
Patrz, wygrałem!
No, moderator przewalił.
Wygrałem! Aha! Sorry, panie moderatorze. <laughs> O, ograć moderatora, nie?
Coś słaby jesteś.
Aha, sorry, ziom.
Jesteś moderatorem, a...
<laughs> Też mam swój serwer, kurde.
Nie, znaczy ty masz swój serwer, on jest moderatorem tylko.
Dobra, od T N T.
O, nie! Macie T N T ktoś. Nie. Weźcie! No akurat dednąłem!
A, no tak. Czekaj, czekaj, gonią! Gonią. Ja, dobra. Była pierwsza fala. <laughs> Tak, zdednąłeś.
Ktoś mi tak chamsko dał, jak się już kończyło.
Gratulacje. Pan moderator ciągle żyje. O nie, ktoś mnie paca.
Widziałem.
<laughs> A kurde, nie, go, gościu dobry. Dał mi T N T, no nie?
To jest przyjaźń.
Zaczął uciekać, ja go strzeliłem w ostatniej po prostu sekundzie. I gościu zrobił boom.
O.
What the fuck? Ej, daj tej heldze T N T. Dziękuję.
X D.
Ktoś mnie goni? Nie?
Wow.
Dobra. Pa, pa. <laughs>
Messi, przegrasz!
Chodź Messi, chodź Messi. Messi, bierz moje T N T.
No.
Messi!
Dobra, jesteś...
Messi! No Messi, bierz to!
Uważaj! A.
Come on! Jest! Dobra, dobra, super, ekstra, elegancko.
No ten, ten typ co...
No nie, kto mi dał to T N T? What the fuck? Ej, panie moderatorze!
<laughs> Jaki fart!
Panie moderatorze! Jest! Jest! <laughs>
Nic nie widzę.
Gdzie jest ten typek? Gdzie jest ten typek? Ja go nie widzę.
Aha.
What the fuck? What the hell? Sam jestem.
No.
Eee, what?
No. No, kogo no?
Jakiś Enias.
Ani dymku, ani nic.
Miał cheata na niewidzialność. To nie, nie, nie widziałeś go.
Cheatery.
What the hell w ogóle?
Ładnie. No.
No. Cheater jak nic. A tak dobrze koksiłem, żeby być drugim, nie?
To za. Tutaj chyba nie ma żadnych takich, że jak sobie kupią super jak co jakiś ranking to.
Bo gościu nagle zrobił magically disappear. No cóż.
<laughs> No.
Nie no, niewidzialności nie ma, nie?
No.
<laughs> Nie jest, ale, ale no nie troll byłby, nie?
O.
Właśnie tak jak teraz, nie? Ha, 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 coś tam.
No koleś zasłonił mi i spadłem.
On mnie szuka, jestem niewidzialny.
No co ja...
<laughs> Co tam?
Kucnął.
Co poradzić? Tak? Jak cię ktoś mógł zasłonić?
Mi zasłonił.
Przecież, przecież ty jesteś mistrzem parkour.
Gdzie? O.
Ojoj, ojoj.
O.
Mhm.
No wiem, się buduje.
No nie, ja, ja, ja tego nie lubię, bo to nie wiadomo kiedy zniknie.
O, jakim fartem, jak...
Nawet pomarańczowy potrafi zniknąć.
Aj, spadłem.
To jest najgorsze. Wow, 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 what the f...
Taki... Aj, niechcąco.
Czwarty. No cóż. No cóż.
O nie.
Cześć. Dobra.
O nie. A.
Szybki rajd.
Siu. Fuck.
O tak.
No nie! No też.
Nic nie widzę.
A ja nic nie widziałem.
Nic nie widzę. Nic nie widzę.
Dobra, pięknie skoczyłem.
Dalej nic nie widzę. Żartuję, wszystko widzę. Wow, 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 wow.
Moderator, co to ma być? No.
Panie moderatorze, proszę się us...
Anano.
No nie, panie moderatorze, jak pan mógł?
O, zasłonił.
To przez moderatora, który też zginął. On zginął w tym samym momencie, co ja.
O, szósty byłem. O.
<laughs> No nie, co ja zrobiłem?
O.
Który byłem?
O, już się powtarza.
O, drugi! Drugi byłem. Wow.
Tak.
Tak, wow.
O.
Ej, nie, znowu to samo. Dobra, myślę, że możemy zakończyć, bo mamy siedemnaście minut, także elegancko. Także co, dziękujemy za oglądanie odcinka. Jak widzicie, dzisiaj troszkę nam się map powtarza cały czas. Wow, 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 tak spadłem już <laughs> na F pięć bieganie. Powtarzało się także, dobra, już zakończymy.
Dużo, dużo.
Widzimy się w kolejnym odcinku z Minecraft Party za tydzień. Mamy nadzieję, że zostawicie bardzo dużo lajków, że dacie suba Bobixowi, że udostępnicie ten odcinek na fejsie, na Google plus, dodacie do ulubionych.
Siemanko.
No i co? Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.